W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku gruchnęła informacja o tym, że WebZen bierze się za ożywianie swojej oferty, mówiąc zarówno o grach zupełnie nowych, jak i sięgając po te stare, które wypadałoby przywrócić do stanu świetności. Jedną z takich pozycji był Sun Online, czyli stareńkie instancjonowane M M O z dwa tysiące szóstego roku, które już wcześniej dawało oznaki o tym, że wstąpi na drogę zmartwychwstałych. Następnie dostaliśmy informację, że będzie to Sun Online Classic, a teraz? Teraz znamy znacznie więcej planów w kontekście tej kultowej gry, o której wypada sobie przypomnieć, bo przecież niedługo ma trafić do Europy. Generalnie Sun Online powinien być znany starszej części fanów gatunku. Był to tytuł, który na swoje lata wyróżniał się dwiema cechami. Po pierwsze był niezwykle dynamiczny jak na Tab Target, a po drugie oferował dosyć mroczne fantasy, co przeważnie w tych grach prosto z Azji się nie zdarzało. A i klasy postaci, no muszę przyznać, były całkiem sympatyczne, bo mało kiedy można się przykładowo zmienić w smoka, a tutaj jeden z bohaterów takie możliwości oferował. Szczyt popularności w zakresie Sun Online oscylował w latach dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, może i dwa tysiące dziewiąty, kiedy to faktycznie mówiliśmy o grze nowej na europejskim rynku, świeżej, serwującej lekko inne podejście wobec wszechobecnych otwartych bądź półotwartych światów. Soul of the Ultimate Nation był natomiast grą instancjonowaną. Mieliśmy miasto, z którego wychodziliśmy na dosyć niewielkie mapki, no i robiło się naprawdę masę dungeonów. Graficznie, no cóż, z perspektywy czasu, patrząc na materiały z prywatnych serwerów, dramat, ale w latach świetności Sun miał piękne miasta, uzbrojenie też robiło wrażenie, a umiejętności, no akurat te nawet z perspektywy czasu zdają się być bardzo atrakcyjne. Zapytacie więc, dlaczego Sun umarł? A co ja wam będę opowiadał? WebZen niestety na chłopski rozum jest tragicznym wydawcą. Miałem przyjemność spędzić w jednym z ich M M O R P G ów w sumie to pół dzieciństwa i wiem, ile kasy władowałem w item shop, po czym gra została zamknięta. I to jest temat, który tyczy się praktycznie każdej gry tegoż wydawcy. Zawsze prędzej czy później pojawia się u nich to paskudne pay to win, które rujnuje doznania i właśnie z dzisiaj omawianym tytułem nie było wcale inaczej. Wprowadzono trochę dziwnych aktualizacji, rozbudowano sklep, człowiek miał pod górkę, a społeczność rezygnowała, najpierw przenosząc się na prywatne serwery, aby finalnie pójść w kierunku czegoś nowszego. Niedługo później pojawił się bowiem delikatny szał na instancjonówki, które były znacznie, ale to znacznie przyjemniejsze, czy to pod kątem grafiki, czy też nawet możliwości non-targetu. Z kolei w przypadku nadchodzącego klasika sprawa wygląda tak, że gra aktualnie jest już dostępna w Korei od jakiegoś czasu. Tamtejsi fani mogą zatem sprawdzić, testować, po prostu bawić się w odświeżonej wersji gry. Chociaż nie ukrywam, prześledziłem sobie rankingi popularności gier w Korei z okresu właśnie wypuszczenia, czyli lipiec, sierpień, no i nie zauważyłem, aby w tamtym rejonie projekt osiągnął jakiś spektakularny sukces. W top pięćdziesiąt najpopularniejszych sieciówek się nie mieści, co kompletnie mnie nie dziwi. Stara gra po prostu z odświeżoną grafiką. I tak właśnie przechodząc do meritum, będzie wyglądał Sun, który trafi do nas w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo właśnie takie są plany, aby Classic wówczas otworzył się globalnie w języku angielskim. Mamy otrzymać grę, której zawartość pozostanie w gruncie rzeczy oryginalna.
Zadania, postacie, ekwipunek, cały rozwój. To powinno być bez większych zmian. Liczyć możemy właśnie na tą delikatnie przypudrowaną oprawę graficzną, którą możecie teraz zaobserwować w tle, bo aktualny gameplay bazuje na klasiku z Korei. Czy jest znacznie lepiej? No nie i w zasadzie obawiam się, że ten M M O R P G z takim wyglądem raczej nie stanie się hitem. Prawdopodobnie przyciągnie on część osób, które pamiętają oryginał i chciałyby sięgnąć po oficjalne wydanie gry z dzieciństwa. Nowy użytkownik bardzo szybko zostanie odrzucony przez wyłącznie podciągnięte modele, czy też ostrzejsze tekstury, które jednak nie zmieniają ogólnego obrazu Sun Online diametralnie. Śmiem nawet twierdzić, że dla osób, które wcześniej nie grały w Sun Online, czyli w latach dwa tysiące siódmym dwa tysiące dziewiątym, przykładowo będzie to lifting niezauważalny. Co tu dużo mówić, wieje dziadem i owszem tęsknię niejako za tą grą, ale z powodu sentymentu, być może fajnego P V P, możliwości zagrania tym Dragon Knightem, który jak wspomniałem na początku zmieniał się w smoka. Ale gdybym nie znał Sun, to przeszedłbym obok niego w tym momencie obojętnie, tak po prostu. Wśród zmian pojawiają się też takie rzeczy jak przykładowo nowy U I czy też szybsze ekspienie, które de facto może wcale nie być tak dobrym krokiem, bo pozwoli jeszcze szybciej przebić się przez znajomy świat i odłożyć grę na półkę. Jest zatem duża szansa, że finalnie na tym oficjalnym wydaniu spotkamy się z doświadczeniami płynącymi przykładowo bezpośrednio z prywatnych serwerów, gdzie przecież czy ekspienie, czy drobne zmiany w funkcjonowaniu systemów były na porządku dziennym. Obawiam się natomiast jeszcze czegoś innego. O tym wspomniałem już w ogólnym materiale na temat reaktywacji webzenowskich gier. Classic jest bowiem sam w sobie logiczną próbą wyłuskania ze znanej marki dodatkowych szekli. Poza tym Webzen jest znany ze swojego cudownego item shopu, który przecież zabił sporo ich oferty. Dojdą do tego boty, słabe wsparcie jak w Mu Legend, no i mamy murowanego pretendenta do zamknięcia w przeciągu kilku miesięcy, bo nic nie przyciągnie potencjalnych klientów na dłużej. Zmierzam ogólnie do tego, że wydawanie gry z dwa tysiące szóstego roku po Botoksie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli kilkanaście lat później, mija się z celem. Coś sprawiło, że tenże tytuł padł śmiercią naturalną. Coś sprawiło, że aktualnie nie święci on triumfów na rodzimym rynku. Dlaczego zatem usilnie szukać klientów na znacznie bardziej wymagającym zachodzie? Przy tak długim procesie, nazwijmy to produkcyjnym, najlepszym rozwiązaniem byłby totalny remake czy chociażby remaster gry. Nowy silnik, nowe zasady, nowe modele, szata graficzna, coś co pozwoliłoby poczuć owszem ducha oryginału, ale we współczesnym wydaniu. Sun bowiem miał ogólnie tą iskrę, która przyciągnęła wiele lat temu. Czy zrobi to aktualnie bez większej inicjatywy i zaangażowania ze strony deweloperów w zaoferowanie jakościowej gry, kiedy M M O R P G wcale nie są w piku popularności? Szczerze wątpię, więc finalnie miejcie to na uwadze, że gdyby Webzen zaoferował nam w tym momencie pay to win dziadka, a na to potencjalnie może się zanosić, to gorąco odradzam jakiekolwiek angażowanie gotówki, bo szybko pójdzie ona na marne wraz z zamknięciem serwerów. To tyle ode mnie na dzisiaj. Jeżeli Sun Online pojawi się rzeczywiście w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, a takie są prognozy, no to siłą rzeczy sprawdzimy grę, pojawi się jakiś materiał na kanale, natomiast trzeba do tego podchodzić z dystansem. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie.